Panie Janie, mkną po szynach niebieskie tramwaje czy marsz lotników. Te i inne utwory rozbrzmiewają we Wrocławiu. Prawie trzystu muzyków z siedmiu orkiestr Sił Powietrznych z Polski, Czech i Słowacji gości na Międzynarodowym Festiwalu Orkiestr Sił Powietrznych. Ale nie tylko muzyka jest jego atrakcją, także przez bardzo krótką chwilę, ale jednak samoloty F szesnaście. Maszyny przeleciały nad Placem Gołębim.
Bardzo nam się podobały stroje.
Przegląd wszystkich orkiestr oczywiście.
Za mundurem panny sznurem, to prawda?
Dokładnie tak.
Podobno tak, ale my już nie.
Bardzo nam się podoba. W ogóle Wrocław żyje o tej porze.
Bardzo lubię orkiestry.
Dowódcą orkiestry jest kapelmistrz kapitan Janusz Mak.
Pochodzę ze Śląska. Tam zawsze lubowałem się w słuchaniu orkiestr górniczych. Wojskowe nie odbiegają z daleka. No i oczywiście zobaczyć chciałbym na rynku F szesnaście.
I wielkimi brawami przywitajmy asystenta dowódcy orkiestry starszego chorążego.
Szanowni Państwo, F szesnaście.
Przeleciały. Po rocznej